Kierowca dostawczaka nie mógł wytrzymać chwili i omija pod prąd, a potem wciska się przed nagrywającego. Srebrny samochód zbyt mocno ścina zakręt, wymuszając także pierwszeństwo na nagrywającym. Jakby świecą czerwone światła, ale dla dwóch dostawczaków to żaden problem, aby przejechać na czerwonym. Skandaliczne zachowanie. Granatowy samochód podczas skrętu w lewo nie zwraca uwagi na nadjeżdżający pojazd i wymusza pierwszeństwo na nagrywającym. Zielone światło do skrętu w lewo, a kierowca czarnego samochodu wymusza pierwszeństwo i doprowadza do stłuczki drogowej. Podczas jazdy warszawską ulicą w nocy kobieta idzie z zakupami zamiast chodnikiem to jezdnią, gdzie jeżdżą samochody. Nie tylko naraziła siebie, ale także i kierowcę z nagrania. Dostawczak z drabiną, z tego co widzę, skręcił w lewą stronę, mimo tego, że prawdopodobnie nie mógł. Srebrny samochód wyprzedza na pasach, na podwójnej, ciągłej i w dodatku z dużą prędkością wjeżdża w teren zabudowany. Można powiedzieć, że pełen komplet. Takie zachowanie może sporo go kosztować. Kierowca taksówki miał nakaz jazdy w prawo i nawet dał kierunkowskaz, jednakże coś go pokusiło, aby pojechać prosto, no i oczywiście musiał wymusić pierwszeństwo. Tracę wiarę w ludzkość, gdy widzę tego typu sytuację. Zobaczcie, panicz nie chce czekać na czerwonym do skrętu w prawo, tylko postanawia ominąć samochód przed i pojechać już sobie w prawo. Kierowca Audi ścina wszystkie pasy za jednym razem. Jak widzicie, mało brakowało, aby wpakował się w barierki z prawej strony. Później, jak to na kierowcę Audi przystało, musi z nieznanych przyczyn mocno przyhamowywać swoim pojazdem. Mimo czerwonego światła samochód przed nami przejeżdża, bo uznał, że jeszcze jednak może i nic się przecież nie stanie. Kiedy piesi chcą wejść na pasy, to trzeba się zatrzymać. Samochód przed naszym bohaterem w B M W oczywiście się zatrzymuje, ale kierowca B M W stwierdza, że może go ominąć i przejechać przez pasy, mimo że wchodzą na nie piesi. Kwota mandatu może wynieść nawet tysiąc pięćset złotych. I to nie tylko za jedno przewinienie. Taryfikator przewiduje taką karę dla osób, które nie ustąpią pierwszeństwa na pasach, wyprzedzają na przejściu, omijają pojazd zatrzymany w celu przepuszczenia pieszych, jak i nie ustąpią pieszemu w razie skrętu w drogę poprzeczną. W oddali już zapaliło się żółte światło. Do skrzyżowania daleka droga, ale pojazd na lewym pasie mimo wszystko się nie zatrzymał. Srebrne Polo jedzie lewym pasem całkiem szybkim tempem, jednakże potem z tego co widać ciężarówka nie chce dać się wyprzedzić, albo Polo zwalnia, chociaż ciężko to określić. Aczkolwiek wydaje mi się, że scenariusz z ciężarówką będzie bardziej prawdopodobny. Po lewej stronie, jak widzicie, stoi policja, a chwilę później jeden z kierowców, a dokładniej taksówkarz, nagle nie chce jechać już w lewą stronę i zmienia sobie tak nagle pas na prawy.
Nikt nie lubi stać w korku, ale trzeba. Jednakże biały samochód wyprzedza z lewej strony, a następnie dokonuje wymuszenia pierwszeństwa. A biały dostawczak wyprzedza z prawej strony. Ja naprawdę nie wiem, gdzie tak oni się śpieszyli? Czerwone dla samochodów, a zielone dla pieszych, jak widzimy, większość z nich bez problemu mogła przejść przez jezdnię. Jednakże niestety mimo wszystko taksówkarz omija inne samochody i przejeżdża na czerwonym przez pasy. Ta śmieciarka z pewnością nie chciała zawrócić, jednakże los tak ją obrócił, że kierowca wrócił do punktu wyjścia i co najlepsze jedzie, jakby nic się nie stało. Co prawda ma on dosyć sporo szczęścia, że nie uderzył w żaden samochód. Na ruchu wahadłowym mimo czerwonego światła poprawnie zachował się jedynie nagrywający, a wszystkie owieczki idą za stadem, wymuszając prawdopodobnie pierwszeństwo na samochodach, które zaraz dostaną zielone światło. Czarny samochód przy skręcie w prawo nie upewnił się, czy nie wymusi pierwszeństwa, ale no, cóż, niestety wymusił, bo się wepchnął na pas, na którym był już autor, a ten musiał się ratować i zjechał na lewy pas. Niektórzy zachowują się, jakby żadne zasady ich nie obowiązywały. Jak widzimy, jest zakaz wyprzedzania, jest pas wyłączony z ruchu, jest także pas do skrętu w lewo, a biały Mercedes łamie tutaj prawo pod każdym możliwym względem. Czarny samochód nie chciał jechać za kierowcą, który uczy się jeździć i woli chyba jednak zapłacić mandat za podwójną ciągłą i wyprzedzanie na pasach. Autor nagrania zapytał, ile to w kumulacji będzie. W głównej kumulacji zwycięzca może wygrać tysiąc siedemset złotych lub trzy tysiące dwieście mandatu i dodatkowo dwadzieścia punktów karnych. Pytanie, czy w ogóle było warto? Jeśli wyprzedzamy, to podstawowym obowiązkiem jest się upewnić, czy możemy wyprzedzić. Wyprzedzający przed nami tego nie zrobił i niemal nie trafił w dostawczaka. Lewym pasem jeździ się z reguły szybciej, a nie wolniej niż prawym. Jednakże to nagranie pokazuje, że kierowca przed nami zrozumiał swój błąd, po czym zjeżdża na prawy pas. Wielu kierowców jednakże nie postępuje w taki pokojowy sposób. Jedna z ciężarówek stojąca na poboczu, chcąc włączyć się do ruchu, nie zwróciła uwagi, czy nie zajedzie komuś drogi. Niestety tak się stało, że zajechała. Na samym początku filmiku jeden pojazd powoduje u nagrywającego lekkie przyhamowanie. Jednakże później śmieciarka, która omijała roboty drogowe, powinna pierw się upewnić, czy może ruszyć. Jednakże tego nie zrobiła i pcha się do przodu, jakby miała pierwszeństwo. A oczywiście nie ma pierwszeństwa. Pierwszeństwo w tym przypadku miał nagrywający.
Witamy na skrzyżowaniu. Czasem jest po prostu tak, że trzeba poczekać długo na zielone światło. I może to powodować niecierpliwość u kierowców. To nagranie, co prawda przyspieszyłem, ale jak widzicie, kierowca przed nami stracił tą cierpliwość i ruszył na czerwonym świetle, czego pod żadnym pozorem nie mógł zrobić. To film z typowym szeryfem na polskich drogach. Zobaczcie, jak wcina się przed autora nagrania. Przyhamowuje i przyspiesza. Myślę, że nie tylko mi w takiej sytuacji tętno podskoczyło, jednakże później zapala awaryjne, co rozumiem, ma oznaczać, że zapewne przeprasza za swój czyn. Aczkolwiek to tylko domysły. Jeden z kierowców jedzie w jak Pershing, przejeżdżając przez czerwone światło do skrętu w lewo, a następnie, z tego co widzę, wjeżdża na pas do jazdy prosto. Podczas jazdy w nocy odgrywa się scena niczym z Szybkich i Wściekłych. Z prawej oraz z lewej strony nagrywający zostaje wyprzedzony. Takiej akcji jeszcze nie było na naszym kanale. Dojazd do skrzyżowania na zielonym świetle w tym przypadku nie zakończył się spokojnie, bo niestety kierowca Bolta wjeżdża, jakby to on miał zielone światło i uparcie przeciska się, aż w końcu dopina swego. Prowadzący motocykl lub rower cudem unika zderzenia z autobusem. Na pierwszy rzut oka wydawać się może, że autobus jest winowajcą, jednakże nagranie jest zbyt krótkie, aby ocenić pełen kontekst sytuacji. Ten film wcale nie musi się kończyć, bo przygotowałem dla Ciebie już kolejny. Także kliknij tutaj. Dziękuję wszystkim patronom wspierającym mój kanał. Jesteście niesamowici i to dzięki Wam mogę rozwijać się jeszcze bardziej. Dlatego zachęcam Ciebie, drogi widzu, do sprawdzenia mojego profilu na Patronite.